Jak pan trudno jest?
Mój rekord to chyba dwa dni.
Praca ściga człowieka, natrętne myśli spacerują halą gąsienicową, a przecież z grubsza wiadomo, jak urlop ma wyglądać.
Będąc na urlopie po prostu nie mogę się stresować i muszę odpocząć, żeby z nowymi siłami wrócić i pracować.
Szef jednej z amerykańskich firm wręcz do tego dopłaca i tak trafił do telewizji A B C.
seventy-five hundred dollars.
siedem i pół tysiąca dolarów brutto. Tak jest, siedem i pół tysiąca zielonych rocznie na wymarzone wakacje, ale kandydat na najlepszego szefa na świecie stawia też warunki.
One, you actually have to take a vacation to get the money.
Po pierwsze, musisz jechać na wakacje. Po drugie, odcinasz się od pracy. Żadnych telefonów, żadnych maili. Nic. Ja nie dałem rady.
I suck at it.
To jest narzędzie, po które będą coraz częściej sięgać i na pewno nie jedyne narzędzie. Tutaj naprawdę odbywa się walka, walka o kandydatów.
Chodzi w końcu o firmę informatyczną, a w zakładzie nieco bardziej tradycyjnym
Marzę o tym, żeby wyjechać.
Marzę już o urlopie.
Od dwudziestego szóstego lipca wyjeżdżam sobie w swoje ulubione góry.
To Urząd Miasta Łodzi. Nawet wyjeżdżając w góry, tak łatwo myślami się stąd nie ucieka.
Od czasu do czasu można się jeszcze przypomnieć kolegom, zapytać, co słychać.
Mam nadzieję, że nie będę musiała odbierać e, służbowych telefonów.
Ciągle zaglądam do skrzynki mailowej i ciągle sprawdzam, czy coś do mnie nie przyszło.
Czas więc na urlopowe wskazówki, jak się odciąć i odpocząć.
Było tak, że świat istniał też bez internetu i świat w ogóle bez nas sobie poradzi. To bolesne, ale tak jest.
Co zauważywszy, doktor Magdalena Kaczmarek podaje receptę dla członków kultury korporacyjnej. Projekt Urlop.
Jeżeli ktoś ma taką potrzebę zadaniową, to...
Który to urlop jest przecież bezcenny, nawet gdy nieco kosztuje. Dopłaty do urlopów to świetny pomysł, już dawno powinno się je wprowadzić. Nie od dziś przecież wiadomo, że aby tak porządnie wypocząć, to strasznie się trzeba namęczyć. Maciej Mazur, Fakty.
Maciek wie, co mówi, krótko przed urlopem powstał ten materiał. Zaproszenia jeszcze mamy w faktach. Dla Państwa fakty po faktach i na miejscu już w studiu obok Julia Pitera i Ryszard Kalisz w krakowskim studiu. Dzień dobry, dobry wieczór. W krakowskim studiu Bogdan Pęk, a w dalszej części programu Andrzej Jarochowski, doktor Anna Matecka.
To jest iPhone cztery S. Jego zupełnie nowy aparat z ośmioma megapikselami i zaawansowaną optyką pozwala Ci robić fantastyczne zdjęcia.
Kapitalnie pomnażamy Twój kapitał. Inwestuj i zarządzaj online. Z P Z U zmieniamy się na dobre.
Telefon Mobile daje Ci gwarancję największych możliwości.